Cześć, witamy Was w pierwszym odcinku zapowiadanej serii z Minecraft. Jak mówiłem w zapowiedzi, w sumie to w opisie podamy link zapowiedzi, żebyście wszystko wiedzieli, jak się nasza seria nazywa i ogólnie. No i tam się dowiecie. No i to pierwszy odcinek naszych przygód z Minecraft. A ty, Mati, się nie przywitasz? Coś ty zrobił? Aha, właśnie, zrobiliśmy sobie już domek. Taki... No, znaczy to nawet nie domek, bo to do jakiejś takiej... Do takiego otworku w skale się wkopaliśmy. Tu nic praktycznie nie ma. Tu Mati chciał zrobić pokój. Takie coś tylko jest. A wyłączę F3. No i tu nic praktycznie nie ma.
Ja nie mam mikrofonu, więc mnie nie będzie słychać.
Czemu? Co?
Nie mam mikrofonu.
To jak cię słychać?
To ty mnie słyszysz?
Nie, wcale, wiesz.
No to może jest. Nie wiem.
No weź się nie wygłupiaj. Trochę oświetlimy.
Du, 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 du.
Stone'a mam.
Opa.
Tak to się... No, dobra.
O.
No Mat, nie wydurniaj się.
Ale z czym? Ja teraz robię normalnie sobie podejści. Opa.
A może zrobimy ten z tych. Patrz, co ja mam w ręce.
Przetopiłeś stone'a?
No.
Nie. Z tego to możemy zrobić podłogę.
Chyba że tu... O Jezu, dwa mi się postawiło. No znowu. Kurde.
Dobra, daj, mam kamienny. O, sorry.
O ty.
Mówiłem ci, masz wyłączyć PvP. Zrobimy coś z pistonami.
A co? O, akurat. Patrz, jakie wejście. I...
Ja nie mogę się doczekać wersji 1.8.
Aha, właśnie. Powiedzcie, napiszcie w komentarzu, czy to ma być ta jedna strona ze szkła, czy mają być tutaj drzwi. Bo według mnie lepiej by chyba było, jakby tu było szkła, żeby było można oglądać na przykład zombiaków, a tu żeby były same jedne drzwi.
Nie! Powinny być dwie pary drzwi, tak jest ładniej. Ludzie, bądźcie po mojej stronie.
A czemu nie po mojej? Oni zdecydują, nie my.
Co do mojego pokoiku? To jest mój pokoik.
Nie.
Bo się boję.
Aha, z dirta miałem zrobić.
Aha, ja miałem workbencha w ekwipunku, ale go nie położyłem. Ja jak będzie już 1.8, to ja normalnie w Minecrafcie będę się bawił godzinami jedną rzeczą cały czas.
Jaką?
Będę otwierał i zamykał skrzynię, bo jest taki, będzie fajna animacja, że się skrzynia otwiera, klapa, zamyka, otwiera, zamyka. <laughs> I ciągle będę klikał. Klik, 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 klik. Będę tak. Prawy X, exit, prawy escape, prawy escape. Wiesz, jaka będzie, chłopie, zabawa? Bo to wiosło takie siu, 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 siu. Będzie latać. Op, op, op.
Jeszcze tutaj zrobimy. Kurde. No. Mati, czy to mądre, że my nawet w tym domku nie mamy skrzyni? Daj drewna.
Okej.
Bo masz bardzo dużo.
A jak kiedyś możemy urąbać pardzieścia, to powiedzieć, a po co nam tyle drewna? Dobra.
Dawaj drewno.
Ile ci? Pół staka?
No.
Dobra. Masz 33. Nie żałuję. Nie żałuję ani dnia. Nie żałuję ani chwili.
A ty możesz być wreszcie cicho. Aha, właśnie, ja se... Jak ty nie widziałeś, to zabiłem 3 owce i mam na łóżko ten. W sumie to dwie zrobimy pochodnie.
Właśnie, tutaj możesz zrobić taką podłogę. To chcesz, to ci dam drzwi do twojego pokoju. Proszę.
Ja mam tam, gdzie ty masz pokój. Tylko że ja śpię po jednej stronie, na przykład gdzieś tutaj, a ty tam.
Ty tutaj masz pokój. <laughs>
A ty w skrzyni.
To jest mój pokój.
Nie.
To niech publiczność zagłosuje po raz drugi.
A zatkaj się.
Czy będzie jeden pokoik, czy dwa? Ha, ha, ha.
A, drewniana siekiera.
Ło, coś mi się stało.
I łeb ci odciąłem.
No właśnie. Mam mało czułą myszkę w tej grze. Kurde. Nie mogę.
I gramy jakby co bez zombiaków.
Tak? Poczekaj chwilę.
Bo na razie takiego domu nie mamy. Jak będziemy mieli taki dom już, to włączymy zombie. To jakby co jest moje łóżeczko.